Cześć kochane farmazonki, witajcie przy pięknej niedzieli. Jak się macie? Mam nadzieję, że dobrze. Ja się dzisiaj w miarę wyspałam, kochani, i siedziałam sobie godzinkę na balkonie. Zażywałam słoneczka. I kochani, teraz się poddaję takiej czynności, która się nazywa <laughs> daydreaming. Daydreaming to jest po prostu czynność cudowna, kochani. Można to robić zupełnie na trzeźwo. <clears throat> Można to robić zaraz po obudzeniu, można to robić, jak już się trochę obudzicie i wyprostujecie. Ja jeszcze się nie wyprostowałam do końca. Jestem bez makijażu, jak widzicie. No. I to jest taka i była zawsze, może nie byłam tego świadoma, moja ulubiona czynność, którą wykonywałam praktycznie od najmłodszych lat. Daydreaming. Znacie to? Używacie tego, kochani? Daydreaming możecie praktykować przy swojej jakiejś tam ulubionej muzyczce. Ja akurat, kochani, mam Grounding Flow, 1 godzina Organic Down Tempo Nature Improvisation. No, takie dwa fajne chłopaki grają w ogrodzie jakimś z palmą i z kwiatem takim pięknym, czerwonym. <clears throat> Do, kochani, 2 lata temu mój daydreaming i mój, kochani, moja medytacja przebiegała bezproblemowo. Do czasu lekkich, że tak powiem, zakłóceń. Zakłócenia powstają wtedy, kiedy ktoś lub coś, jakaś wkurwiająca osoba, bądź, kochani, jakaś sytuacja taka problemowa, stresowa, wyciągnie nas z naszego daydreamingu i z naszej medytacji i zaangażuje w siebie. I będziemy, tak jak ja, kochani, 2 lata kręcić się wokół tego tematu, zamiast się skupić na daydreamingu i na pięknym życiu. <sighs> No, ale te procesy nie są takie, kochani, łatwe. I żeby z powrotem wejść w ten taki fajny flow, no to musimy sobie to bardzo, kochani, uświadomić. Bardzo. I bardzo odczuć, że już mamy dosyć oddawania energii czemuś, co nie jest nami i naszymi marzeniami w głowie i naszymi, kochani, odczuciami i w ogóle nami, tak? Nie możemy dać innym energiom wejść w siebie, kochani, bo to jest niefajne. Mimo wszystko. Także przez ten czas, moje doświadczenie jest takie, że przez ten czas, kochani, w którym coś zakłóciło moją uwagę, przekierunkowało moją uwagę z mojego daydreamingu, z mojej medytacji, z mojego cudownego samopoczucia na kogoś innego czy coś innego, jak ta uwaga została przekierowana i problem narastał, dostawał energii więcej i więcej i więcej i więcej, aż w końcu urósł do olbrzymich rozmiarów. I sami takie potwory, kochani, karmimy. <clears throat> Więc ja Wam mówię, że jak macie jakąkolwiek sytuację, taką wyzwanie, tak?
To zupełnie z głowy ją sobie wyrzućcie, kochani, i zacznijcie siadać ze sobą i marzyć. Marzyć i w głowie, w wyobraźni, w ciele czuć wszystkie te cudowne rzeczy, które chcecie przeżyć, których chcecie doświadczyć. Wszystkie te piękne scenariusze możecie sobie rysować, tak? I one prędzej czy później staną się rzeczywistością, kochani. Polecam. Daydreaming i medytacja. <clears throat> To jest podstawa. I to są najwspanialsze rzeczy, które na dzień dzisiejszy cieszą mnie w tym istnieniu. Oprócz jeszcze leżeniu na plaży na słońcu i, kochani, pływaniu w basenie lub w morzu i przebywaniu wśród natury i przytulaniu się do cudownych ludzi i do fajnych zwierzątek. Także polecam. Buziaczki.